Siemaneczko, pogoda dzisiaj parszywa. Ręce mam tak zmarznięte, jest zimno, wieje masakryczny wiatr, ale już nie mogę wytrzymać bez tych dwóch paczek wolnego stylu. Więc słuchajcie, dzisiaj poćwiczymy tyranko, małe tyranko, poćwiczymy trik Knife Edge. <laughs> No i dobra, trik wygląda następująco. Powiedzmy, że mamy przeszkodę, wąską przestrzeń, na przykład w postaci takiej tutaj szpary dziury, albo takiej tutaj. No i dron jest za duży, żeby przelecieć normalnie i się zmieścić pomiędzy tymi dwoma przeszkodami, w wyniku czego robi obrót o 90 stopni i w pozycji noża przelatuje przez przeszkodę. Trik możecie bardzo często zobaczyć na przykład na wyścigach samolotów takich akrobatycznych typu Red Bull Racing, no i oczywiście w Gwiezdnych Wojnach, gdzie X-Wingi, tam gdzie nie mogły wlecieć normalnie, przelatywały w pozycji 90 stopni. No dobra, i to będziemy dzisiaj ćwiczyć. To nie będzie jakiś raczej wielki merytoryczny odcinek, ponieważ to będą głównie kraksy, więc zetnę do jakiejś minutowej, dwuminutowej kompilacji to wszystko. No i tyle. Do zobaczenia w powietrzu!
Just give me, give me, try, give me try, give me try. Just give me, give me, give me try, give me try, give me try. Just give me, just give me.
I can't deny it. I can't deny it.
Dobra, tyle na dzisiaj treningu. Obawiam się, że dron DJI by tego nie wytrzymał. <laughs> Dobra, trzymajcie się, nara.